Nowości, nowości i jeszcze raz nowości. To właśnie będzie temat dzisiejszych naszych pogaduszek, bo co nieco się tutaj w tym ninjagowym świecie ostatnio zadziało. I co ja mam tutaj na myśli? Otóż przy zapowiedzi tej nowej serii, którą ostatnio omówiliśmy, te rozdrożowe pogaduszki, czy jakkolwiek się to tam nazywało, była taka specyficzna miniaturka właśnie promująca tą nową miniserię, jednak korzystała ona z artów na przyszły dwa tysiące dwudziesty szósty rok, jak chodzi o zestawy. Wiecie, pudełka na bokach nieraz mają właśnie takie różne wzorki, też niektóre plakaty w, w Legolandzie, jak choćby rok temu, skąd poznaliśmy wygląd niektórych rzeczy i teraz jest podobna sytuacja. A co my tam mamy? Przede wszystkim mamy taki oto symbol, który najpewniej jest symbolem potworów żywiołów. Mamy tutaj rogi potwora tego ziemnego, głowę taką z takimi powiedzmy ala kłami jadowymi, przypominającą, no może tak nie do końca węża, ale jak się wpatrzymy, to tego węża można tam zobaczyć, tak, potwór trucizny i macki potwór mutacji, taki można powiedzieć symbol tych potworów żywiołów. I drzewo, drzewo, które widzieliśmy już kiedyś w ósmym sezonie, jak była historia Oni i Smoka, to jest można powiedzieć taki symbol życia. Wiemy, że smoczyca źródła życia właśnie odegra istotną rolę w samym sezonie, że Lloyd będzie istotną postacią i ogólnie ten motyw i cała ta podróż przez ten las no będzie dość istotnym elementem nowych odcinków, także to drzewo no tutaj jest. Też mamy domek na drzewie, taki zestaw i też to zapewne wszystko będzie działo się w tym lesie. Też ta roślina powinna być w samym w sobie takim miejscem rezerwy energii smoka, źródła, bo Doc też kiedyś o tym właśnie wspominał, że są różne przedmioty i rzeczy, które tą energię mogą przechowywać. Jak na przykład właśnie arcysmok skupienia miał swój medalion, to jest taki rezerwuar skupienia, rezerwuar mocy smoka źródła skupienia, tak tutaj będzie dla smoka źródła życia zapewne to drzewo, albo ogólnie te drzewa w tym lesie. Zobaczymy. I druga rzecz, którą otrzymaliśmy, to jest, słuchajcie, zapowiedź tych właśnie rocznicowych figurek na piętnastą rocznicę Ninjago. Mamy też ten rocznicowy symbol i wiemy, że będzie to jakiś ziutek w kapeluszu i sześć innych postaci. <laughs> No ciekawe, kto to może być. A tak szczerze to nie wiadomo, kto to może być. W sensie wiadomo, tylko powiem wam tak. Pytanie, czy chodzi o tą generację obecną, czy o tą generację taką nieco starszą. I z tą informacją was zostawię. I teraz tak się można zastanawiać i gdybać, czy puszczą nam prawdziwą bombę atomową ku mojemu zaskoczeniu, czy polecą po standardzie i też będzie ok. Zobaczymy, oby wyszło to na dobre. Dziękuję pięknie, do usłyszenia, hej!